Trenowałem, byłem mega gdzieś tam wkręcony w ogóle w sporty walki, później był nowotwór, dziesięć lat przerwy <laughs> i teraz sobie powolutku wracam i choroba mi dała dużo. I wtedy myślałem, że mi zabrała w ogóle wszystko i to jest koniec świata i w ogóle popłaczę się i tyle. My sami wybieramy, co robimy z naszą popularnością. Czy y, idziemy w stronę gdzieś tam komercjalizacji i robienia show biznesu i stawania się gwiazdą, y, czy raczej mm, rozwijamy się w tym kierunku, w którym gdzieś tam kiedyś chcieliśmy, ale nie mieliśmy na przykład możliwości, bo nas ludzie nie znali.
Okej, zacznijmy od tego, kim zawsze chciałeś być?
O, to tak z grubej rury.
<laughs> Tak.
Y, wiesz co, ale tak od początku mojego życia, jak byłem malutki, no bo wiadomo, no Supermanem, strażakiem, nie?
Nie, tam już gdzieś, jak już byłeś starszy. <laughs> Tak, no.
Wiesz co, no ja miałem takie marzenie, żeby dostać się do szkoły oficerskiej i iść w kierunku w ogóle wojskowego i później miałem takie marzenie, ja dużo telewizji oglądałem, żeby zostać gdzieś tam e, takim specjalcem to się nazywa, czyli jakby żołnierzem, który gdzieś tam w oddziałach specjalnych sobie po prostu funkcjonuje i to był jakiś taki mój target w ogóle, jakieś takie marzenie życiowe.
No i co się stało właśnie, że, że nie mogłeś tego zrobić?
Więc wykryli mi nowotwór, musieli mi ciachnąć jedno jądro i ogólnie jakby cała taka procedura, bo ja też miałem chemioterapię, później wycinane zaotrzewne, bla, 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 długo by mówić. Cała taka procedura trwała może z dwa lata, no i później się dowiedziałem, że nie mogę już uczestniczyć jako, jako wojskowy z powodu właśnie tam braku jednego jądra. Czy to prawda, czy to jakby teraz są takie same reguły, nie mam pojęcia, bo jakby w tamtym momencie, gdy się dowiedziałem, to już mówię, okej, no trudno, nie mogę, no to nie będę płakać, to sobie po prostu zacząłem robić coś innego.
No i co zacząłeś robić?
No i zacząłem się tak mega interesować ratownictwem, bo jakby już wcześniej też pracowałem jako ratownik, miałem zrobione chyba tam z trzy sezony we Wrocławiu, na wrocławskim kąpielisku. No i w momencie, gdy mi powiedziano, że nie mogę być wojskowym, no to mówię, kurczę, muszę coś dla siebie znaleźć, jakąś alternatywę. No i mówię, dobra, idę grubiej w ratownictwo, bo to jest coś, co, no, co mnie tak przysłowiowo jara, co mnie też rozwija, no bo pływanie, tutaj sylwetka, wydolność, jakby sprawniejszym człowiekiem jestem. Daje mi dużo satysfakcji, bo mogę komuś pomagać, mogę kogoś no, realnie uratować i jakby dać mu drugie życie. No i też jakby zarobkowo nie jest źle, w sensie no, w Polsce nie było to jakaś taka praca marzeń, żeby zarobkowo można było się utrzymać, bo to też jest praca sezonowa głównie, więc ratownicy albo zajmowali się instruktorką i nauczali pływania, albo siedzieli po prostu na basenach gdzieś tam po dziesięć godzin, no i mieli tam dwa tysiące pięćset na rękę, więc to nie była jakby praca marzeń, ale zainteresowałem się mm, tym tematem i poleciałem do Stanów. W, Stanu, w Stanach dotychczasowo zrobiłem sześć sezonów też. No już w Stanach te pieniądze są zupełnie inne, bo tam oprócz tylko pracy jako ratownik, stricte jako ratownik, też rozkładaliśmy i wynajmowaliśmy takie leżaczki dla, mm, dla klientów, którzy mieszkali w hotelach, bo tam było po prostu, był hotel, plaża i po prostu ludzie, którzy sobie gdzieś tam przyjechali na wakacje, schodzili z hotelu od razu na plażę, no i chcieli mieć jakiś leżaczek, parasolkę, żeby sobie usiąść.
pochillować na tej plaży, no i za to po prostu płacili gdzieś tam, no czasami grube pieniądze. Więc y, mieliśmy jakby wypłatę jako za mm, pracę stricte ratowniczą, plus prowizję właśnie z tych leżaczków i, i parasolek.
Czyli uważasz, że choroba zabrała ci wiele, czy jednak mogłeś się gdzieś tam spełnić swoimi marzeniami?
Powiem Ci szczerze, że jeżeli tak patrzę na pryzmat całego teraz mojego życia, to choroba mi dała dużo. Wtedy myślałem, że mi zabrała w ogóle wszystko i to jest koniec świata i w ogóle popłaczę się i tyle. E, Teraz widzę, że jakbym poszedł prawdopodobnie gdzieś tam w tym kierunku, w którym miałem iść, to nie wiem, czy teraz bym był szczęśliwy, bo znam moich przyjaciół, którzy właśnie pokończyli studia oficerskie. Ja też zresztą skończyłem tylko na kierunku cywilnym, bo nie mogłem właśnie być na kierunku tym zawodowym jako zawodowy żołnierz. Mogłem pójść tam do szkoły jako cywil, no i sobie zrobiłem te studia. Mam kontakt z tymi moimi przyjaciółmi z uczelni, no do teraz tak naprawdę i oni nie wyglądają na szczęśliwych ludzi, wiesz? Oni mówią, że niby jest spoko, niby jest fajnie, niby dostałem jakieś tam mieszkania, wczesną emeryturę, pieniądze też nie są najgorsze, ale jest duży stres, są tak jakby trochę, u, nie wiem jak to tak powiedzieć, że muszą być po prostu w tym miejscu, o tym, w tym czasie i oni nie mogą na przykład sobie pojechać na wakacje jutro, nie? Bo po prostu mają służbę i no to trochę jest jak dezercja, więc no mają restrykcje, których ja teraz bym nie chciał na przykład mieć. Więc tak jak patrzę na to, co się stało, to mówię, że okej, ten nowotwór nie był taki zły, jakby pokazał mi, że może Franek, może nie tędy droga, zajmij się czymś innym. No i tak naprawdę to zrobiłem.
Jesteś czymś innym i znalazłeś sobie taką siłę, że pomagasz innym ludziom, że również masz fundację i tak dalej. No i jak to się stało, że miałeś taką motywację w sobie, że po tej chorobie nie zamknąłeś się w środku, że nie zamknąłeś się sam i nie cieszyć, nie cieszysz się tak prywatnie swoim życiem, tylko chcesz innym pomagać.
Mhm. Wiesz co, ja śledziłem takiego gościa, yy, tam już mniejsza kto to był, ale też właśnie miał podobną sytuację do mnie. Też miał nowotwór, yy, też był jakoś taki załamanym człowiekiem i odnalazł właśnie siłę, zaczął sobie trenować, zbudował fenomenalną sylwetkę i dzielił się jakby swoimi osiągnięciami z innymi. No i on mnie bardzo motywował, bo ja chciałem zostać podobną osobą. Może nie chciałem być jakiś taki wielki jak on, czy nie wiadomo jak super wyglądać, ale chciałem jakby moją podstawą dawać taką fajną motywację innym ludziom, którzy właśnie czy to mają nowotwór, czy po prostu mają jakieś problemy zdrowotne, czy po prostu gdzieś są zagubieni, czyli nie tylko stricte związani gdzieś tam z problemami zdrowotnymi, tylko po prostu jakiś mają taki gorszy czas w swoim życiu. No i jak już masz taki cel, do którego dążysz, jest dużo łatwiej. Wtedy zapominasz o tych problemach, tylko wtedy skupiasz się na tym, co zrobić, żeby faktycznie do tego celu się przybliżyć. No i myślę, że no na pewno nie osiągnąłem jakby sto procent tego, co chciałem, ale w tym momencie no, na pewno jestem w stanie pomóc dużej ilości ludzi.
A widzisz właśnie w tych ludziach taką zmianę i tą radość, którą im dajesz?
Tak, przede wszystkim teraz jak zacząłem w ogóle trenować już, y, pracować jako mm, trener online i układam diety i właśnie prowadzę treningi i widzę, jak na przykład e, przysłowiowe grażynki, które mają tam trzydzieści czterdzieści lat, e, wracają do mnie po dwóch, trzech miesiącach i mówią: Franek, kurde, odnalazłam w ogóle drugie życie, y, schudłam, wyglądam fenomenalnie, mam więcej energii, czuję się lepiej, y, wyglądam lepiej, w ogóle sąsiadka mi mówi, że fajna, fajna przemiana. No i taki feedback jest super, po prostu to mnie uskrzydla i to sprawia, że chcę robić dalej to, co robię i jakby nie czuję, że jestem w pracy, tylko czuję, że zarabiam na czymś, co mi sprawia przyjemność i pozwala mm, tą przyjemność też przekazać na inne osoby.
Czemu się właśnie te inne osoby najczęściej poddają? No bo właśnie mówisz, że wracają po dwóch miesiącach i tak dalej i widzą tą przemianę, no ale często też się gdzieś tam poddają na wstępie, no i nie chcą realizować swoich marzeń.
No wiesz co, dużo jest jakby takich powodów, ale wydaje mi się głównie, że właśnie tracą ten zapał, tracą jakby wiarę w siebie, bo albo nie widzą rezultatów, albo te rezultaty są mm, nie takie, jakich oczekiwali, albo obrali za trudną drogę, bo czasami jest tak, że z dnia na dzień przechodzimy na dietę i nagle nie jemy w ogóle słodyczy, nie pijemy zero słodzonych napoi, jemy tylko sałatę, jabłko i popijamy wodą. No i myślimy, że na tym polega dieta. No i tak, no co, pożyjemy sobie dwa trzy dni i już nam się odechciewa, no bo normalny człowiek nie da rady tak dłużej pożyć. I wydaje mi się, że to dlatego odpuszczają, że po prostu zbyt wysoko podnoszą poprzeczkę, nie są na to gotowe. I zamiast właśnie krok po kroku sobie realizować te swoje cele, takie mini cele, no to już wskakują na głęboką wodę. A to ludzie, którzy wskoczą na głęboką wodę, to może jeden procent faktycznie nauczy się pływać, a reszta raczej pójdzie na dno.
No i ty taki właśnie krok po kroku stawiasz do swoich <laughs> celi. No i czy uważasz, że na przykład rok poprzedni, dwa tysiące dwudziesty, był dobrym rokiem, mimo tej pandemii, którą mamy? Czy uważasz, że właśnie dałeś radę, realizowałeś się i był to dobry rok?
Wiesz co, no dla mnie to był jeden z lepszych roków tak naprawdę mogę powiedzieć, bo y, dużo sobie uporządkowałem w głowie, bo miałem taki mały mętlik po wystąpieniach moich gdzieś tam w telewizji, to w ogóle byłem zawirowany w świecie show biznesu. Y, I nie do końca wiedziałem nawet, kim jestem, nie? Bo jakby wchodząc do telewizji byłem innym człowiekiem, wychodząc byłem innym, yy, niby wmawiałem sobie, że jestem tym samym, nie do końca nim byłem i taki trochę zagmachwany byłem w tym całym mm, środowisku. Yy, no i przede wszystkim w ogóle otworzyłem się na, na prowadzenie ludzi online, bo nigdy do tej pory tego nie robiłem. Trochę się tego bałem. Jak na razie wychodzi mi to bardzo dobrze. No i też sobie obrałem jakieś takie inne cele, które na przykład realizuję teraz. Na przykład mam rok bez alkoholu, <laughs> taki challenge sobie zrobiłem. Kiedyś bardzo dużo piłem, ja byłem bardzo imprezowym chłopakiem i no nie wyobrażałem sobie imprezy, która się nie zaczyna w czwartek, a kończy w poniedziałek czy tam wtorek, więc no naprawdę było zabawnie. Ja widzę po prostu chyba, że dorastam, że już mi się nudzi takie imprezowe życie, takie szczeniackie życie, no i wchodzę jakby powoli w tą dorosłość i dzięki temu, że była pandemia, że właśnie wszystko było pozamykane, wszystko tak jakby ucichło, taki shutdown był, dużo ludzi miało jakby dużo czasu na przemyślenia i niektórzy się skupili na tym, żeby właśnie dramatyzować, żeby mówić, że wszystko to jest niesprawiedliwe i tak dalej, i tak dalej, nie umieją się odnaleźć. A ja jednak skupiłem się na tym, żeby wyciągnąć jakieś wnioski i wydaje mi się, że dobrze wyciągnąłem te wnioski i ten dwa tysiące dwudziesty pierwszy, ja już w styczniu tak naprawdę jakby nie osiągnąłem to, co miałem osiągnąć w tym dwa tysiące dwudziestym pierwszym, ale już wiem, że to osiągnę, bo jakby zacząłem stawiać pierwsze kroki. W styczniu już mam tyle zrobionych, jakby roboty zrobionej, którą gdzieś miałem w ogóle na marzec. Więc no myślę, że to był też dobry rok. Taki, który nam naprawdę dużo zabrał, pokazał, że na tym świecie jesteśmy tylko pionkami w wielkiej grze i no nie liczymy się za bardzo, a z drugiej strony właśnie też dał do myślenia.
Czy uważasz, że właśnie te wystąpienie twoje w telewizji, o którym wspomniałeś, dało ci jakąś taką szansę na to, żebyś szybciej realizował swoje marzenia i właśnie dotarł do większej ilości osób, którzy będą cię słuchali jako już bardziej popularnej osoby?
Tak, jasne. Na pewno dał mi no, niesamowitą popularność, której w ogóle nigdy sobie nie wyobrażałem, że będę gdzieś tak rozpoznawalny na ulicy. Yy, więc no jakby nie mam nic do zarzucenia i yy, no, bardzo się cieszę, że wziąłem w tym projekcie udział i bardzo się cieszę, że poszedłem do tej telewizji, bo naprawdę no, wystarczy spojrzeć na to, że po wyjściu z programu zrobiliśmy zbiórkę i zebraliśmy ponad pięćdziesiąt tysięcy złotych dla chor- na chore dzieciaki. Więc jakby pomijając wszystko, całą resztę, co się teraz dzieje, no to już to samo jakby przedsięwzięcie pokazało, że naprawdę skala tego jest niesamowita i jesteśmy w stanie zrobić coś dobrego, więc tak naprawdę my sami wybieramy, co robimy z naszą popularnością. Czy y, idziemy w stronę gdzieś tam komercjalizacji i robienia show biznesu i stawania się gwiazdą, y, czy raczej y, rozwijamy się w tym kierunku, w którym gdzieś tam kiedyś chcieliśmy, ale nie mieliśmy na przykład możliwości, bo nas ludzie nie znali, nie?
Mhm, no właśnie, ale to zauważyłam, że piszesz gdzieś tam książkę o sobie.
Tak.
Czy ona ujrzy światło dzienne? No i jeżeli tak, to o czym będzie?
Powiem Ci, mam na razie dopiero dwadzieścia cztery strony, <laughs> ale to są strony A cztery, więc jak to zrobimy do formatu A pięć, to będzie trochę więcej. To jest książka rozpoczynająca się od momentu, w którym idę sobie z przyjacielem i dostaję wiadomość na Instagramie: cześć Franek, robimy program w telewizji, reality show, czy chcesz wziąć udział, nie? Bo gdzieś tam Ciebie znaleźliśmy. I rozpoczyna się w tym momencie. No i trwa poprzez to, że ja poleciałem do Stanów, trochę posiedziałem w tych Stanach, później poszedłem do programu, wyszedłem z programu i chcę dać takie swoje przemyślenia właśnie jako taki zwykły chłopak, który gdzieś tam chodził do liceum, yy, trochę mu zabrano marzenia, trochę taki się czuje pokrzywdzony przez ten świat, yy, który w ogóle nie znał show biznesu od strony, od tej strony backstage'owej. No i chcę jakby takie swoje przemyślenia wywalać na papier. Z czym się zderzyłem, co myślałem, że wygląda inaczej, a w rzeczywistości wygląda inaczej. I chcę pokazać zwykłym ludziom, którzy tak jak ja kiedyś nie byli nigdy w takim reality show, jak to naprawdę wygląda.
I nie wiem, czy ujrzę światło dziennie, boję się po prostu konsekwencji trochę, bo wiem, że na przykład niektórych zwrotów nie powinienem używać, niektórych nazw też powinien... Znaczy ja nie mówię, że chodzi o uczestników, bo chyba nie będę wymieniać nazwisk, ale na przykład nazwę programu i takie rzeczy po prostu nie wiem, czy ze strony prawnej to <laughs> mogę wypuścić, czy będą duże konsekwencje, aczkolwiek no chciałem coś takiego kiedyś wydać.
No to na koniec powiedz mi jeszcze, co najbardziej daje Ci taką radość z życia teraz właśnie, w tym etapie, w którym jesteś?
O kurczę, to trudne pytanie. Niby takie łatwe, ale trudne. Wiesz co, no bardzo dużą radość właśnie daje mi to, jak ludzie wracają do mnie na internetach i mi mówią dzięki Franek, bo coś, bo coś, bo przyczyniłeś się do tego, bo sprawiłeś, że to. To mi daje ogromną radość. No i to, że też jakby wracam do sportu walki, to jest taki trochę brutalny sport, zawsze jak rozmawiam z kobietami, to jest ojejku, sporty walki. Ale wracam do sportu walki, a sporty walki zacząłem trenować bezpośrednio przed nowotworem, więc to było tak, że trenowałem, byłem mega gdzieś tam wkręcony w ogóle w sporty walki, później był nowotwór, dziesięć lat przerwy <laughs> i teraz sobie powolutku wracam i tak jak, no, czuję się tak, jakbym kurczę kiedyś miał rowerek, wywrócił się, rowerek się połamał i dostałem znowu ten rowerek. Więc tak jakby zaczynam takie życie, jak kiedyś prowadziłem, ja byłem mega szczęśliwym człowiekiem kiedyś, a później po prostu przez to, że choroba, jakieś tam inne rzeczy, też chciałem zabłysnąć może w internetach, po drodze się pogubiłem, a teraz tak chyba trochę zluzowałem.